Już nie, nie, nie mogę się wypowiadać na ten temat. Okej? Bo dobrze żyję z rodziną. Kurwa, mam, mam cygaro całe, po co ja szluga odpaliłem? Aj, tam... Pół Żyd, pół litra. No. Może i tak. Zaraz, zaraz idziemy stąd. Zaraz idziemy stąd na podbój, bo tutaj są same, kurwa, te stare, stare ludzie. Ja się tu czuję staro i kurwa, a mam jeszcze dwa, dwa, ja mam dwadzieścia dziewięć lat, przypomnę.
No dobrze. Nie no, ta kelnerka była starsza niż ja.
Ja jeszcze mam dwadzieścia kilka lat, przypomnę tylko.
dwadzieścia ile?
Dwadzieścia kilka.
Okej.
Dwadzieścia kilka. Czemu zacząłeś streamować, co nie skłoniło do tego? Nie wiem, ja od, ja od początku byłem stworzony do wyższych rzeczy. Dlaczego zacząłem streamować? Może, może dla beki geja dzisiaj wyrucham?
O, tak dla beki.
Dla beki, nie?
Ja też mógłbym dla beki.
Tylko dla beki.
Ej, aha, a my ze sobą dla beki?
Ej. Hmm?
Tak dla żartów w sensie, nie? Dla kontentu.
Dla żartów? Możemy tak zrobić. Masz.
Gdzie ja, gdzie ja przyszedłem?
Natan nie pije właśnie. Nie wiem, dlaczego Natan nie pije.
I dobrze, dzięki.
Przepraszam.
Zaraz wracam. Proszę.
Ty, a masz, masz numer do tego murzyna?
Jakiego? Którego? Nie, nie. To nie mam. Przecież i tak ty nic nie będziesz brał, to po co mam dzwonić?
Ale <laughs> nie.
A do którego? Nie wiem, o co ci chodzi. Przyznaj, że byłeś w kiblu, już dziadka wciągnąć? Nie, nie, bo... Ja, ja, słuchaj, ja, <clears throat> ja wiem, jak ja zachowuję się po alkoholu i po narkotykach. Po narkotykach byście od, od razu widzieli, że jestem po narkotykach, bo nie odpierdalam nic, bo mnie to uspokaja. Tak jak leki na A D H D mnie uspokajają. Pamiętajcie, wykrzyknik Wawada! Nikt ci tak nie da jak Wawada.
Pożyczysz mi na kasyno dzisiaj?
Ile?
Dychę.
Euro?
Złoty.
Dobra.
Oddam ci. Oddam ci, jak wygram.
No dobra, spoko. Ale jak, jak przegrasz, też musisz oddać. Ja mam to...
To wygram, to wygram.
Jeżeli nie wygrasz, to ja mam twojego laptopa w mieszkaniu. A on więcej wart niż dycha.
No. To chyba ile kosztowało? Z dwadzieścia koła prawie.
No to biorę go. Jeżeli wygra, daję ci dychę, daję ci dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli, jeżeli przegrasz, to biorę laptopa.
No.
Jeżeli wygrasz, to, to mi oddajesz dychę. Dobra?
I all in red.
Ale... Ale serio biorę tego laptopa.
No tak.
Tak?
Powiedz mi tylko jeszcze, jakiego laptopa masz dokładnie. Ja muszę sprawdzić cenę.
No kurwa, tego no, ja byłem w sklepie pół roku temu i kupiłem najnowszego z najnowszych, tego Pro, kurwa, z tym procesorem lepszym.
MacBook Pro czternaście, tak?
Czternastkę chyba.
M trzy?
Ta, z tym... Chyba tak, nie pamiętam, z tym najlepszym procesorem. Ja chuj, nie znam się kurwa na tym. To jest ten czarny, matowy.
Ale to kosztuje dziesięć tysięcy, nie zgadzam się.
No kurwa, jak dziesięć tysięcy?
Mogę ci pożyczyć pięć. Mogę ci pożyczyć pięć.
Nie kosztuje dziesięć tysięcy, kurwa.
Jest, kosztuje dziesięć. No zobacz.
No to kurwa, ale to sprawdź jaki, kurwa. To może M, M trzy Max, kurwa, sprawdź.
No zobacz. No sprawdzam. Zobacz, dziesięć tysięcy.
Niemożliwe, kurwa, bo go, no to kurwa, to jest jakiś chuj, chujnia, kurwa.
<clears throat>
Jak dziesięć, kurwa, masz po czternaście.
dziesięć trzysta. No to trzysta złotych biorę za prowizji.
Kurwa, ja zapłaciłem za niego szesnaście koła chyba.
No to jest, no to się do chuja zrobili ci.
Albo osiemnaście. Dobra, może być piątka.
Tak? Czekaj, zobaczę jeszcze. czternaście, czekaj, z M trzy. Zobaczymy, ile on kosztuje dokładnie.
Kurwa, przybij.
M trzy, poczekaj. No dobra, dobra, pożyczam ci pięć tysięcy.
Yy, wartość, połowa wartości laptopa mi pożyczasz i daję wszystko na czerwone.
Tak, jeżeli przegra... Jeżeli przegrasz, to ja zabieram laptopa, jeżeli, jeżeli wygrasz, to mi po prostu oddajesz kasę i tyle. Dobra?
I wszystko na czerwone?
A to nie wiem, to stary, mnie to nie interesuje.
Ale je, jeden bet. Pięć koła w jednym becie.
Ale mnie to nie interesuje, co, co z tym zrobisz. Po prostu na, na, po prostu, to nie są moje pieniądze.
Ale powinno ci to interesować, bo to też twoje pieniądze. <laughs> Jak nie, kurwa, czyli nie muszę ci od...
Ja to mam laptopa, ja to mam laptopa twojego. Mnie to już nie interesuje, co z tym zrobisz. No, no to bierzesz czy nie?
Ciężki to jest, kurwa, temat.
No bierzesz czy nie? Ja, ja serio, ja serio be...
Siódemkę.
Nie, ja, ja mogę ci dać piątkę.
Jak, kurwa, siódemkę?
Ja daję, ja daję piątkę. Jeżeli...
Szóstkę.
Nie, piątkę daję. Pięć, tyś, pięć tysięcy, dobra, pięć i pół.
Pięć i pół. Pięć i pół.
Pięć,
Tak?
Co za deala robicie?
pięć i pół. Pożyczam mu pięć i pół tysiąca złotych.
Ale ja mam, <laughs> bo ja mam przy sobie. W sumie.
Co, bieda?
Nie, nie, pięć i pół tysiąca złotych i on zostawił laptopa MacBooka Pro M trzy u mnie.
<laughs> Bieda in common?
Jeżeli on przegra to wszystko, to ja MacBooka zostawiam u siebie, po prostu biorę od niego MacBooka, jeżeli wygra, to mi po prostu odda tyle. Tak zwana lichwa. Przetnij.
Twelve.
Przetnij. Przetnij. No przetnij. No ja przecinam. Dziękuję.
Jeszcze raz dzięki.
Dzięki. No i zobaczymy. Jeżeli, widzowie, jeżeli nie odda, to wiecie, wiecie jak się nazywa. <clears throat> Interes żydowski, tak. <laughs> Interes żydowski, dokładnie.
Boxer, Boxer wrzucił materiał o
<clears throat>
Myślę, że mi się opłaca, nie?
tobie.
Trochę.
W ogóle się nie opłaca.
<laughs>
W ogóle się nie opłaca.
Szymon, bo zrobił materiał o tobie.
Jaki?
Papa.
Ty wiesz jaki, ja też wiem. Dlatego się tu, spo- dlatego się tu spotykamy, Szymonie.
Kurwa.
To nie przypadek.
Kurwa. Znowu te dwunastolatki. Nigdy mi nie dadzą spokoju. <laughs>
Ale ja tylko z nimi na papierosa wyszedłem.
No ale czym był papieros? To... <laughs> Co to jest? Hardkorowy włodarz.
A wrzucił coś serio?
Tak. Hardkorowy włodarz. Idę po was wszystkich. No, chyba idzie też po ciebie.
Nie, bo ja z nim współpracuję.
A no tak. Zakręć teraz Bonczura i odda.
Ale mi kurwa, właśnie to jest najgorsze. Ja nie mogę kurwa pić alkoholu, bo ja mnie od razu ciągnie do kasyna. Ja bym teraz odpalił.
Od kiedy?
Odpalił na... Co?
Od zawsze.
Od zawsze. Zapytaj Johnny'ego, co my odpierdalaliśmy ten.
A.
Nam się nie chciało jechać do kasyna stacjonarnego.
Maybe would you like to see the desserts for today?
Oh, yes.
That, that's for us or that's for free or?
Uh,
And
<laughs>
is that uh, what is that?
I want this one, please.
I do not like sweets.
one cherry cheesecake for you.
What?
Yes.
Cherry cheesecake, that's?
Cherry cheesecake.
Cherry, okay, please, one cherry cheesecake.
This one is white chocolate and pistachio.
Oh, no.
This one is mango custard, apple crumble. This one comes with one scoop of vanilla ice cream. This one is lemon cheesecake and a truffle chocolate mousse.
Can I have this one pączek?
I want this one.
No, <laughs> Jak to się mówi pączek?
One of
Two.
To gramy, gramy
Two.
Donut, donut.
do jednego.
Ale co? You have only one or you have more?
Oto.
No, no, no. We have more.
Yep. No, spierdalaj.
Nie, gramy, gramy, jest tylko jedno na tacy, szybko.
Ale on ma dwa, a tam więcej.
Nie, gramy o jeden. Sim, sam, sum.
Zaraz.
No chuj, przejebałeś. Okej, for me only.
Natan to zaraz przegra.
Yeah, I took two, two, we get two, bring two, <laughs> bring two.
No, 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 only one for me.
Natan zaraz przegrasz kurwa dom.
Okay, one for each one and for you, sir.
Yes. A ty weź sobie też.
Thank you very much. I'm, I'm okay, I'm okay, I'm okay, I'm okay.
Nie, no weź coś.
Okay, perfect.
I mean, not that okay, but <laughs> I'm okay with the dessert.
Okej, thank you. Ej, to kurwa, i gdzie jest moje ciastko?
Co?
To, to musi
Kurwa, i poszedł z ciastkiem moje.
On przyszedł, on przyszedł
świeże przynieść.
Ale...
pokazać.
To jest jakieś obsrane.
Tak. Przecież to już każdy... Ja już widziałem, jak wy kłóciliście się, to kilka osób popluło to. W tym, w tym ja.
No to naprawdę, że masz ten dyktafon w dupie? Podpięty?
Nie.
<laughs>
Nie, serio nie. Nie, nie, broń Boże.
Just making sure.
W sensie no.
Turu, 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 tu. Ale mam ochotę. Kurwa, za wcześnie wyszliśmy z tego mieszkania. Za wcześnie przegrałem...
Ty chciałeś tak szybko wyjść.
No bo wcześniej przegrałem pieniądze.
A. A ile dzisiaj na minut?
Nie, ja miałem, mam od Wawady tego wagera, że dostaję siedem tysięcy euro, muszę obrócić iks pięć. Jak, jak nie obrócę, to po prostu chuj, ale jak obrócę, to mogę dopłacić.
Czy Natan jest arabiczkiem?
Przejebałeś wager.
Co?
Trochę.
Ty przejebałeś wager?
Miałem piętnaście tysięcy już.
Do, do bicia.
Nie, miałem piętnaście tysięcy balans.
Aha, i?
No i co? Land of free. Yy, outsource. nine to five. nine to five. Ile?
Ta gra mnie tak wyzerowała dzisiaj, nie chcę nawet... A, nie będę się wypowiadał.
Ja nie będę mówił nawet, bo dobrze, że tego w kasynie kurwa nie mają. A w ogóle dlaczego? Bo ty może wiesz, dlaczego w tym kasynie są tak chujowe sloty? Przecież jak wchodzisz sobie w internecie, masz takie fajne sloty i od Hacksaw, i tego no, no Limit.
Który?
Nawet ten jebany Pragmatic, który nie, nie płaci, nie grajcie tam. Yy, to te sloty wyglądają ładnie, a jak ja idę kurwa do kasyna stacjonarnego, te sloty wyglądają, jakby były, były stworzone trzydzieści lat temu przez mo, yy, mojego kurwa wujka informatyka, który ma sześćdziesiąt lat. No czemu tak jest?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Co, nie, ma, nie mogą kupić jakiegoś Hacksawa? Jak ja bym zobaczył...
Ty masz wujka informatyka?
Co?
Masz wujka informatyka?
Albo komputer, monitor.
Tak, tak, mam.
Serio?
No. Tak, tak. W, Micro, w Microsoftie pracował, teraz w Orange pracuje.
Serio? <laughs> Z, Microsoft, z Microsoftu do Orange?
No.
Przyszedł?
Szacun.
Sim Swapper.
Serio, po, poznasz jego córkę na moich urodzinach, Weronikę.
Ile ma lat?
dwadzieścia jeden, ale będzie z chłopakiem, więc trzymaj się z dala.
Nie no, broń Boże, bym nawet ten.
<clears throat> Ty też ją poznasz przecież, bo też będziesz na moich urodzinach.
Którego to jest? dwudziestego pierwszego? Którego to jest?
Tak, dwudziestego pierwszego. Znaczy ja mam osiemnastego, jakbyś chciał mi złożyć życze- życzenia personalnie, to mam osiemnastego urodziny, ale dwudziestego pierwszego robię, robię, wyprawiam.
A to, gdzie to jest? W jakim tym? A.
Nie wiem.
A, pamiętam, już sobie przypomniałem.
Excuse me, sir, your cutlery?
So we get the... Po, jak się mówi pączek? We get the pączek? The donut.
Donut, donut.
Donut.
Two donuts?
What?
We get two.
That's not donut.
Donut, to jest pączek.
Ale to nie był pączek.
A co to było?
Ciastko.
Nie, to był pączek.
Pączek, kurwa, pączek to jest...
What did they order?
We ordered donut, right?
Donut?
Donut.
No, we don't order donut.
To z nim było?
No, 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 no.
Czy jestem najebany? You, you, you bring the dessert before, right?
Tak, z nim, z nim.
It was you.
We order this cake, yeah?
Yes. Uh-huh.
What did I order?
Yeah.
What did I order?
Two cake.
Two apple crumble. One for you and one for you.
Yes.
Ale mnie skamowałeś.
Apple?
Okay, yeah, that's fine, I'll take it.
Ah, but
The, the, in the corner, in the corner at the end.
What is name this cake? The Bambo Crambo?
ah, in the corner, apple crumble.
The donut. Apple crumble, yeah,
Bambo
Apple
that's fine. That's
Crambo?
crumble. And that one comes with one scoop of vanilla ice cream.
yeah, yeah, yeah.
What? Yes, what is name this? Bambo...
Apple crumble.
Apple Crambo?
Apple.
Pum, Bumble crumble. <laughs>
That's apple?
Apple, <laughs> kurwa.
Apple?
Apple in...
Uh-huh.
Oh.
Fruit party.
I don't like apple.
Juicy fruit, juicy fruit.
<laughs> Just fruits.
Ej, mam dla was propozycję nie, nie do odrzucenia.
Okay, it's okay. No, I, ah, it's okay.
Nie do odrzucenia.
O nie.
No.
Sir, maybe if you want to try the dessert of the
Man, I'm okay with the desserts.
Okay.
For the dessert, I would like the pretty woman, but I need to find this on Paceville. Uh, by the way, uh, can you just take this because there's a little bit mess. If you, if you just uh, can take this.
Sure. Maybe can I take the cutter?
Of course, of course, of course. And uh, for me, this drink,
You don't like because it's bitter.
I I don't like it. I don't like it. Maybe just uh, one more Moscow Mule.
One more Moscow Mule, okay?
Yes, thank you.
<laughs> Znowu Moskwa Mule?
Co?
Znowu Moskwa Mule?
Moscow Mule to jest y, Moscow, Moskwa.
Moskwo? Moskwa?
Mule to znaczy...
A to nie slot czasami?
Co?
Jakiś slot?
Co? Mule?
No, Moscow, Moscow coś tam.
Nie, nie, ale, ale bo, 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 bo. Powróćmy do tego, co zamierzałem.
A?
Mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Eee, każdy z nas... Ty masz stejka na telefonie. Ty masz... Yy, masz na telefonie.
My, My Empire mam. No.
Eee, kupujemy jeden bonus w tym momencie.
No.
Za mało.
Za dwa, za dwa koła.
Załóżmy... Nie, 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 nie. Załóżmy za sto sto pięćdziesiąt dolarów. Na jednym yy, slocie. Slot do wybrania, ja proponuję Le Bandit.
Nie. Inny niż Lebanie.
Want, nie wanted, ale za, musi być za
Wanted.
Ja proponuję e,
większą kwotę.
A za ile musi być?
Wanted Royale, ale minimum sto dolarów. Albo dwieście dolarów, bo wtedy już można.
Nie, no to mówię, sto albo dwieście.
Aha, no dobra.
I komu, komu zapłaci ten...
Zgarnia wszystko.
Nie, nie, kto, yy, kto będzie miał najmniej, płaci rachunek cały.
Sweet Bonanza.
Dobra.
Tysiąc.
Ja mogę na, na Wanted. Jeżeli kto komu najmniej zapłaci, ten płaci cały rachunek.
Sugar Rush dawajcie.
Nie, zgadzacie się? Zgadzacie się?
No, kurwa.
No. Trochę kurwa gamblerki.
Ale ja wziąłem tylko kurwa makaron.
Stary, to nie moja wina, proponowałem ci wszystko. Wchodzisz czy nie?
No kurwa, dzisiaj same dobre interesy.
Dobra. Dobra. Te kurwa kasy.
A dwieście złotych czy dolarów?
Yy, dolarów, dobra.
Aha, to sobie wpłacę.
Już, już git. Już git. Dobra, kurwa, jak masz spoconą łapę. Okej.
Bo jest ciepło, kurwa, taka mówię.
Każdy odpala swoje kasynko. Sugar Rush? Kurwa.
Sugar Rush.
Nie.
Albo nie, mam pomysł.
Nie, to ja...
Każdy, każdy sto, sto y, dolarów albo sto euro i każdy wybiera slota.
Ile?
Ale, ale jeden, jeden bonus buy.
Okej.
sto. Ile masz tam na, na, na bo ty chcesz wanted, nie?
Ja sugar, ja Sugar Rush.
Ja mam, ja mam dwieście sobie, dwieście sobie wypłaciłem.
To czekaj, bo ja muszę, kurwa, poczekaj.
<laughs> Ale ryja drzesz. <laughs> Nieprawda.
Co?
To tak na streamie tylko ten, ale...
Ten sam slot ludzie mówią. O, Żyd wie, jak ich przekręcić.
Sugar Rush. <laughs>
<laughs> Już, już mam MacBooka. Jeszcze zaraz, kurwa.
<laughs> Teraz jeszcze pieniądze i kurwa do domu.
Ja jeszcze zaraz do Perignon zamawiam. <laughs> Eee. O kurwa, muszę do Wi-Fi, do Wi-Fi podłączyć, bo tu mi nie będzie działała Wawada. Chyba że pięćset.
Twerk, kurwa.
O. O, thank you very much. Thank you very much.
And maybe can take that
Should I get one of these?
This one?
Can I get one more?
strawberry mojito.
Kurwa, to zamawiacie wszyscy dużo już?
Co?
E, Okej, a can I get the
Przecież kurwa zamówiliście desery.
the drink alcohol free?
dwieście plinko. Nie, plinko nie odda.
Mocktail, mocktail.
Yeah, alcohol free.
Plinko nie odda. Wszyscy, nie, wszyscy ten sam slot, ja bym proponował.
Something with alcohol free. Okay, but without alcohol.
Uh-huh.
Okay, thank you.
Mi nie działa na roamingu z Polski ani pieniędzy z kasino, ani Wawada. Czemu? Oh, sorry, sorry, sorry. Do you have a V P access?
A, to jest ten kurwa pączek.
Yes, we have one roaming
Ale fajnie to wygląda.
Oh, can you
and Tiffany Lounge is available.
Pozdro.
Kurwa, to jest jabłkowe. Ja nie lubię jabłkowych.
Uh, what's the password? What password?
Uh, it's open. It's available.
Okay, thank you. Muszę coś połączyć z tym, e, z tym telefonem. Tutaj pyk, pyk, pyk. Tiffany Lounge. Dobra. Teraz mi zadziała.
<laughs> Widział.
Co?
Nie, czy ten czat.
Brak internetu. A. Czemu brak internetu?
Ale co kurwa, without alcohol, nie? Co się mówi. Czemu się kurwa śmieją?
Telefony ma, ma być widać na kamerze.
Nie, nie, tak zrobimy.
Aha, okej.
Tak zrobimy.
Tak, no, no, no.
No.
A jak my to będziemy widzieć? Kurwa, coś mi nie działa tutaj. Coś ten telefon jest spierdolony.
<coughs> Oho, zaczynają się wymówki.
Ale nie, ten drugi, tutaj jest okej, nie?
A.
Jest okej. <clears throat> Ale ja mam do internetu. Tiffany Lounge i co? I nie ma internetu? A to? Nie.
<laughs>
Nata Wi-Fi. Ja nie wiem, ten... Nie widzę teraz czatu.
<clears throat> Czekaj, zaloguję się.
Ryczałt alkohol.
Richard Alcohol. Username.